Okej, wylosował się kolejny godny przeciwnik. Szmaragdowy Malfurion.
Koszmar dobiegnie końca.
Druid. Początkowa ręka mi się nie do końca podoba. Tak naprawdę kręci basik, czy on jest dla nas taki fajny? Króla Kruszora wymieniamy na bank. Kręci basik, inżynier dźwięku. Dodaj dwa boty do ręki przeciwnika. Agonia przyzwij je pod swoją kontrolę. No niech zostanie nam kręci basik. Zobaczymy, co nam kręci basik wykręci. Hydralodon. Bardzo mocna karta, ale niestety za 7 many. Początek druid zrobił taki... O, muzyk Mukla się pojawił. Nie mamy co zagrać. Początek druid zrobił trochę niestandardowy. On tu w ogóle skasztanił, szczerze mówiąc. Ale ja nie będę... Ja tu nie będę tak palił dnia przed zachodem słońca. Może mnie podpuszcza. Albo... No, tutaj już zagrał ciekawiej. Widzicie, mamy do czynienia z druidem na drzewce. W kolejnej rundzie wstawia tych drzewców, że łohoho. Przyzywamy dwa zarodki. Będzie duchowy zarodek jelenia. I mamy tutaj zryw w stanie uśpienia przez jedną turę. Wchodzi jeden drzewiec, drugi drzewiec. Czy my mamy jakąś nagę? Chyba nie mamy żadnej nagi, tak? Dwa nietoperze. Za 5 many nic nie mamy. Dwie małpy przyzwać? 5 na 4.
No dobra, zróbmy tak. Zobaczmy, co się będzie działo dalej. Oj, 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 niedobrze, niedobrze. Oj, niedobrze. Panie Janas, nie jest dobrze. 4 na 3, 3 na 2. Dobra. Wjeżdżaj, muzyku Mukla. Dowaliłem mu bananów. Teraz on sobie nawstawia tu drzewców. Ale póki co plan jest, tak? Jest plan. Jest plan, ciągle plan. Gramy, dopóki piłka w grze. Nie odpuszczę tego. Muszę muzykiem Mukla zaatakować. Pięknie, pięknie. 6, tak. Co tu zrobić, co tu zrobić? Może tych małp trzeba nawrzucać. Jeszcze dwie małpy, trzy małpy. Jedna małpa. Druga małpa. Dwa nietoperze, 2 na 1. Trzecia małpa. I atak. O, tutaj już chyba druid za dużo nie zrobi. 13, widzicie, to jest pięknie, pięknie jest. I takim oto cudem, nie cudem, dobrze zagrane, well played. Muzyk Mukla zrobił robotę. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do oglądania kolejnych filmików. Ciągle w drodze do legendy. Brąz 3, jakiś mech. Subskrybujcie.